Cześć moi kochani, witam was serdecznie na kolejnym odcinku. Tym razem walczymy o emotkę Archer Queen Launch Party. Przepraszam, nie zawsze jestem w stanie na bieżąco nagrywać odcinki, chociażby teraz miałem dwie nocki, więc no nie było czasu, żeby usiąść tak sobie naprawdę i coś nagrać dla was, bo w dzień śpię, w nocy pracuję. No i troszeczkę z opóźnieniem, dużo było pytań właśnie o deck na ten Launch Party. Dlatego zawsze wam polecam, śledźcie mnie na socialach, zwłaszcza na Twitterze, bo tam też czasami podaję deki, zwłaszcza sprawdzajcie sobie deki na Royale API, no i na moim fanpage'u. Czasami będę się starał właśnie wrzucać częściej chociażby screeny deków pod dany challenge, jeżeli nie będę mógł wam szybciutko nagrać, coś doradzić. Najczęściej chyba jednym z wybieranych deków i spotykanych, jak widzicie, jest aktualnie taki deck, którym ja gram. Do tej pory jedną przegraną mam. Zaraz wam powiem dlaczego. Tutaj mamy ten właśnie Mega Knighta, Ram Rider. To jest chyba najczęstszy deck. Tutaj jeszcze widzę, zamiast Lightninga można użyć Fireballa, ewentualnie zamiast Royal Ghosta Inferno Dragona. I taki też jest spotykany. No i przegrałem na deck, który jest dosłownie kopią tego samego decku, tylko że zamiast Mega Knighta jest używana P.E.K.K.A. I to są chyba najczęstsze właśnie takie kombinacje Archer Queen, Bandytka, Lightning, Ram Rider, tylko tutaj się troszeczkę różnią jeszcze Electro Spirit, Electro Wizard Electro i tak to się te troszeczkę modyfikują te deki, dlatego mniej więcej to są ta sama podstawa, czyli Archer Queen, Mega Knight, Ram Rider, Bandytka, reszta jest po prostu dobierana. No dobra, została mi ostatnia walka, żeby to nie był jakiś długi odcinek. Zagram tą ostatnią walkę na odcinku. Zobaczymy, czy mi się uda. Znając życie, to na odcinku zawsze przegrywam, więc musicie mi wybaczyć, jeżeli pierwsza walka pójdzie, ale postaram się, żeby było gites majonez. O, z jakimś Meksykaninem gram, to może być ciekawie. Dobra, zacznę szybką muszkieterką. Zobaczymy, czy się uda tą muszkieterkę. On Walkirię. O, czyżby... Na co on będzie grał? No jestem ciekaw. Dobra, Electro Wizarda wyrzucę. Pewnie jakimś Fireballem albo Lightningiem poleci. Nie. Czyżby on grał na Hog Ridera albo Lawę? Dobra, zobaczymy, na co on tu będzie grał. Wrzucam Lightninga. O, na Wiedźmę gram. No to jestem, dobra, ciekawy. Dobra, spróbujemy tą Wiedźmę zdjąć. Ta wiedźma też jego jest niewidoczna. No i teraz mogę mieć problemy. Właśnie. Teraz mogę mieć... Mega Knight, ładuj się proszę. No niestety, troszeczkę się zablokowałem z eliksirem. Trzeba będzie kombinować. Dobra.
No i ten, widzicie, on też ma Mega Knighta. Mega Knight właśnie bardzo często jest spotykany. Dobra, beczkę rzucimy na środek. Nie wiem, czy to było dobre rozwiązanie. Dobra, ten graveyard, ten budynek poszedł, Magic Archer jest gdzie indziej sfokusowany. Jeszcze raz uderz. Nie udało się. Pewnie teraz... Dobra, Electro Wizard, bandytka. Stać mnie tutaj, żeby to też zablokować. Nie, nie jestem kompletnie w D. Electro Wizard jeszcze przywali. Bandytka czy się uda? Mega Knighta chyba się zablokował. Dobra, chyba się lekko... No, chyba już odpuścił nawet. Nie, nie odpuścił. Ja tam dorzucę. Zdejmiemy. Walkiria sobie będzie radziła, dobra. O nie, moja wieża oberwie. No niestety, dobra. Postaramy się. Nie, wieżę mi zdejmie. Oby nie. Oby mi nie zdjął wieży. Miner. Udało się złapać minera. Ale miałem, przyfarciłem. Ale przyfarciłem tutaj końcówkę. Ładnie wyłapałem tego minera. Udało się. No to piękna waleczka mi się na odcinku udała. Dobra jest, ale jestem zadowolony. Dobra. Weszła mi fajna walka na odcinek. Mam nadzieję, że w miarę to dobrze wyszło też z waszej perspektywy, że dobrze to odebraliście. No i emotka jest wygrana. Pamiętajcie, ten deck, ewentualnie z Mega Knight, nie z Mega Knight, zamiast Mega Knighta dużą pekę. Możecie wejść sobie na Royale Pay, tam specjalny dział jest w menu właśnie na każdy challenge i tam sobie szukać najlepszych deków. Ja wam tak szybciutko chciałem pokazać ten deck. No jedna przegrana tylko na właśnie tą modyfikację z peką. Dobra, to tyle. Trzymajcie się, pamiętajcie, kodzik pOwP sklepie i moje socjalki, bo tam też się dużo dzieje, zwłaszcza na Twitterze, a niebawem coś fajnego szykuję, materiał, może się da na tym zarobić. Dla was i dla mnie i wszędzie. Nie wiem, zobaczymy. Dobra, trzymajcie się, cześć.